Oto sport, który zebrał miliony fanów na całym świecie i o którym nie mamy zielonego pojęcia. Po wielu sukcesach w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii czy Meksyku, kolejny raz w Polsce będziemy próbowali go robić, wypierdalając się na jakąkolwiek krytykę ze strony ludzi, którzy faktycznie się na tym znają.
Niezła walka.
No, ale zobaczcie, jak sobie hycamy jak małpki, to chyba znaczy, że robimy to dobrze. Poza tym mamy też w pełni profesjonalnego trenera prosto z USA.
O rany! Moja głowa!
Nasze treningi są skrupulatnie przygotowane, wszystkie movesy ściągamy z YouTube'a, a i kręgosłupów też nam nie żal, przyjmując po 10 brainbusterów czy driverów na łeb na każdym treningu.
To było dobre.
Posłuchajcie sami, co mają do powiedzenia nasze gwiazdy.
Siema ludzie, jestem Staszek, ale wołają na mnie Gruby. Bardzo lubię wrestling, a moim ulubionym zawodnikiem jest Great Khali. Niestety nie za bardzo mogę się nim inspirować w naszej federacji, ponieważ my robimy cyrk, a nie brainchopy.
Siemano, na wstępie powiem wam, że czepiają się mnie, że biegam zawsze taki nakoksowany i nabuzowany. Ale za to napierdalam najlepszą pajacerę w Polsce. Nie no, żartuję, Shadow jest lepszy ode mnie. I wcale nie mówię tak, bo mam depresję. I mam dość siedzenia w tej budzie 5 lat i nie osiągnięcia niczego. Także Shadow, jakby co, to się odezwij, jak coś to mam kilka BMW na zbyciu, także może to pokryje składki.
Hello, my name to jest John Vegas and ja przyjechałem do was z Nevada in the America. A i chcę, żeby tu w Poland robić very very great zajebisty kurwa wrestling. Better niż te plastic Polish Barbies. Better niż nawet WWE. In Polish oni tobie tell, że you need professional training with professional wrestlers. I że you need to robić this. Moje experience tego dokonać very very soon, very very good.
O jasna cholera! A co to za monstrum?
To jakiś idiota.